Cześć Wam, dzień dobry. Patrzę, która godzina. Och, szósta. Z reguły o szóstej godzinie opowiadam bajki. Dzisiaj kolejna bajka, oczywiście. No cóż, ta bajka ma tytuł Uciekasz, gonię. W małej wsi, blisko dużego miasta, w królestwie bajek, miał kuźnię kowal. Podkuwał koniki, miał mnóstwo przeróżnych podków i właściwie był znany na całą okolicę, że robił to wyśmienicie. Tak dużo do niego przychodziło osób, że właściwie od świtu do nocy pracował. Był znanym, uznanym, wszyscy chcieli konie u niego podkuć. Ale on któregoś dnia pomyślał, o, już jestem bardzo zmęczony. Czasami, gdy wracam do domu, to już mi się w ogóle nic nie chce. A najchętniej bym odpoczął, ale co robić? Tak dużo jest osób, które chcą mieć podkute konie, a ja jestem tylko jeden tu w okolicy. Jego przyjaciele mówili, zrób coś, zorganizuj się inaczej. Możesz zatrudnić ucznia, który pomoże ci w tym. Znajdź jakieś rozwiązanie, ale on machał tylko ręką i mówi, jestem przepracowany, za dużo mam pracy. Ha, może być nawet tak, że wejdę w jakiś stan smutku, przemęczenia i nawet wypalenia zawodowego. No dobrze, ale znajdź rozwiązanie, mówili przyjaciele. A łatwo wam się mówi. No ale podpowiadamy ci. No i co z tego, że mi podpowiadacie, jak żadne mi rozwiązanie nie pasuje. I któregoś dnia zamknął na kłódkę kuźnię.
Wrócił do domu, zadowolony, szczęśliwy, że właściwie może teraz odpocząć, może się zająć kompletnie innymi czynnościami. I zaczął te czynności różne robić. I tak minął miesiąc, dwa, trzy, pół roku, rok. Po roku zagląda do spiżarki i zauważył, że brakuje mu mąki, soli, cukru, grochu. Mmm, muszę dokupić. Miałem duże zapasy. Skończyły się zapasy. I zajrzał do sakiewki, a sakiewka była pusta. Ho. No i co tu robić? Hm. Właściwie dotarło do mnie, że miałem prawo uciekać od pracy. Hm. No i co? Wygląda na to, że ta praca mnie goni. Hm. No dobrze. Ogłoszę wszemi wobec, że wracam do kuźni. Cóż, trzeba zarobić na życie, trzeba się utrzymać. Muszę wrócić do pracy. I wrócił. Ale już się zastanawiał nad radami mu wcześniej podanymi. I któregoś dnia na staż przyjął ucznia. Jakoś ta praca już zupełnie mu inaczej szła. Inaczej też zorganizował tą pracę. Przestawił różne przedmioty w kuźni w różne inne miejsca i ta praca szła mu o wiele szybciej. Uczeń był zdolny, szybko się uczył i właściwie mu szybko pomagał w ramach tego, czego on potrzebował. I w pewnym momencie przyznał słuszność tym, którzy mu tak radzili i dawali te różne rozwiązania. Hmm. Faktycznie, dobrze radzili, dobrze mówili. Hmm. Jak przed czymś uciekasz, to cię goni to coś. Już teraz wiem, to chodzi o to, żeby znaleźć bardzo dobre rozwiązanie i zastosować je w życiu.
Od tego momentu, gdy to zrozumiał i gdy zastosował te zmiany w kuźni, działo już mu się dobrze. I wyszedł z przepracowania, zmienił się, miał o wiele więcej wolnego czasu. Był szczęśliwy, zadowolony, bo uczeń w którymś momencie stał się już wykształcony w zakresie tego, czego go on nauczył, i było już ich dwóch. I od tego czasu powtarzał: jak cię coś goni, przestań uciekać, tylko odszukaj właściwe rozwiązanie, by coś zmienić, zrobić inaczej i dalej robić to, czego potrzebują ludzie i ty w swoim naturalnym, życiowym talencie. I tak to było w tej wsi. A czy macie coś, co was w życiu goni i przed czym uciekacie? Zastanówcie się chwilę. Zobaczcie, czy jest coś takiego? I może mi tam pod spodem, pod tą bajką napiszecie. Zapraszam, zachęcam was. Dobrego wieczoru. Cześć wam.